Dzień dobry kochani, witam się z wami z Paryża. Jesteśmy z Wojtkiem w Paryżu i słuchajcie, jesteśmy teraz na jakimś przepięknym placu. Szukamy wejścia do muzeum. Ale zobaczcie, jaki piękny plac dookoła jest nas i tu w ogóle jest piękny zachód słońca. Widzę, że dużo osób tutaj sobie robi fotki i w ogóle jest tu tylu influencerów. Jechaliśmy teraz Uberem i cały czas widzieliśmy, jak ktoś sobie kręci content. Także <laughs> ciekawe, ale jest tu przepięknie. Idziemy teraz zwiedzać. Zobaczcie tutaj przykład, że serio wszędzie jest kręcony content. Tu dziewczyny nagrywają chyba TikToki albo nie wiem co. I ile ludzi na nie stoi i patrzy. Zabraliśmy sobie ciepłe pitku, bo mimo, że jest przepiękne słoneczko, to jest zimno. Bardzo mocno wieje. Ja sprawdziłam na pogodzie, miało być 10 stopni, a na pewno nie jest 10 stopni, ale chociaż mamy słoneczko, piękną pogodę i okazało się, że nie weszliśmy do muzeum, ponieważ było do 18, a nie mieliśmy rezerwacji i bez rezerwacji nie dało się wejść. Także stwierdziliśmy, że sobie dzisiaj pochodzimy trochę i pozwiedzamy z buta. Chodzimy właśnie sobie ulicą, w której jest bardzo dużo fajnych sklepów i weszliśmy do Nike'a, który ma 4 piętra. Tak, 4 piętra. I jest tu taka wystawka różnych butów z różnych lat. I wam pokażę na przykład buty z 1987 roku. Patrzcie to. Tak wyglądały kiedyś Nike. Wow. Tu mamy 2,20. Mega fajne. Widać progres. Zobaczcie, jak przystrojone są sklepy. Tutaj w ogóle jaka ozdoba. Dior jaki piękny. Idziemy podejść bliżej do Diora, bo mnie bardzo interesuje. Jesteśmy w Louis i musieliśmy stać w kolejce. I słuchajcie, oni tu mają kilka pięter. Jedno piętro jest całe przystrojone w ich najnowszą kolaborację. Nie wiem, z kim to jest kolaboracja, ale zobaczcie, wszystko tu jest w kropki. Schody całe są w kropki, całe piętro jest w te kropki, wszystkie takie klasyczne torebki są właśnie też przyozdobione w kropki. Nawet ta, co ja mam tutaj, jest taka sama, tylko właśnie z kropeczkami.
Kropki, kropki, kropki.
Tam w prawo. Cała winda z kropkami.
Wow. <laughs> Winda z kropkami. Tu jest nazwa osoby, z którą jest ta kolaboracja i tutaj wszystko jest tak przystrojone, że jestem w szoku. Dosłownie całe piętro. Zobaczcie, są nawet paletki do ping-ponga, skakanka. To nie mamy pojęcia, co to jest. Nie wiem. Tu jest deska, kask. Przepiękny jest ten kask. No i tu ciężarki. Od razu lepiej się ćwiczy.
Niezłe ciężarki.
<laughs> Wow. Pip, pip. Tak długo chodziliśmy, że zrobił się wieczór, już jest ciemno i dotarliśmy do łuku triumfalnego. Zobaczcie, jest za nami. I wokół tego łuku jest takie rondo, po którym ludzie jeżdżą totalnie jak chcą.
Rondo bondo, rondo bondo.
Dosłownie ja widzę cały czas, że ktoś tu trąbi albo wjechał tak autobus na skos w tym rondzie.
Trąbi bombi.
No, mega dziwnie jest tutaj.
Mega dziwnie tu jest.
Ja bym nie dała rady na pewno tu autem wjechać i ja już wiem, że na pewno nigdy tu autem nie pojadę.
Chciałbym też.
No zobacz to! Każdy jedzie jak chce, zobaczcie to! Oni tu jeżdżą jak chcą, serio. Ten se wjeżdża przed autobusem. I ja pierdzielę, to nie jest na moje nerwy.
Pu, pu.
Przyszliśmy właśnie do jakiejś super fajnej restauracji i będziemy degustować menu. Oj! <laughs> Także jestem bardzo ciekawa, więc zobaczymy. Będziemy mieli takie małe dania, ale takie mega dobre.
A ja jem chleb.
No, póki co dostaliśmy przystawki. Przystawek wam nie pokazałam, a żałuję, bo wyglądały mega fajnie. I smakowały, w ogóle to nie są nasze smaki, nie? Nie jesteśmy w ogóle przyzwyczajeni do tych smaków.
Coś zupełnie innego.
Totalnie coś innego, ale pycha. Mamy pierwsze danie i zobaczcie, jest takie malutkie, a będziemy mieli ich naprawdę dużo. Pewnie nawet z 10, także zaczynamy jedzonko.
To jest ta ośmiornica.
Teraz będziemy próbowali ośmiornicy.
Zbliża się.
No, jestem mega ciekawa. Także test.
Dobra.
Mamy taki piękny widok na wieżę Eiffla i idealnie o 21:00 się zapaliła. Mamy kolejny dzień i wczorajsza kolacja się skończyła tym, że wróciliśmy do hotelu i już odpoczywaliśmy, ale dzisiaj udało nam się wejść do Luwru i idziemy teraz szukać Monalizy. Także to jest nasz główny cel tutaj, a później sobie pochodzimy, pooglądamy, co tutaj fajnego można zobaczyć. Póki co próbujemy się tu odnaleźć, bo to muzeum jest ogromne. Weszliśmy do takiej przepięknej sali, która jest cała ze złota i na suficie są obrazy. Zobaczcie to. Jest tak pięknie. Tu są jakieś błyskotki. Te błyskotki ogólnie należały do żony Napoleona III. I ja po prostu jestem zakochana. Są tak piękne. Zobaczcie sami. Weszliśmy teraz do takiego pomieszczenia, w którym są chyba najbardziej popularne obrazy. Jest między innymi też Mona Lisa gdzieś, o tutaj, ale jest ogromna kolejka do niej. Wydaje mi się, że się w tą kolejkę ustawimy, bo jednak Mona Lisę z bliska trzeba zobaczyć, więc idziemy w kolejkę, co?
Zobaczcie, jaki piękny jest ten obraz. O taki to bym mogła mieć w domu. Wyszliśmy już z muzeum i idziemy do kolejnego muzeum. Teraz takie muzeum typowo dla mnie. Tylko dla mnie tam idziemy.
Dla mnie, dla mnie, dla mnie.
Ponieważ idziemy do Muzeum Diora, zobaczyć, jak projektowali różni ludzie właśnie dla Diora. I <laughs> ja się mega jaram, bo ja uwielbiam takie rzeczy. Także lecimy.
A ja bym chciał pójść do Muzeum Lego. Każdy ma swoje.
A, jest takie coś chyba, nie?
Każdy ma swoje ulubione marki.
Dobrze, także <laughs> jak kiedyś będziemy przy Muzeum Lego, to...
Masz jakiegoś Diora. Ja mam Lego.
Dobra, pójdziemy kiedyś do Lego, pójdziemy, no. Więc ja się mega ekscytuję, bo zaraz będziemy oglądać te wszystkie fajne rzeczy. Tak to wygląda z zewnątrz. Jeszcze bardziej mi się tu chce wejść. Mega ładnie. I niestety, ale musimy stać w kolejce. Bo nie mamy biletów. Udało nam się wejść. I zaczynamy naszą podróż, ja się tak cieszę. Ja jestem zachwycona. Ty chyba mniej.
Ja jestem zmęczony.
No, był jeszcze jeden taki chłopak z dziewczyną.
Zamulony jestem.
I ten chłopak zaczął mrugać do Wojtka i...
Nie, po prostu spojrzeliśmy się na siebie. On był z dziewczyną, ja byłem z dziewczyną. I obaj widzieliśmy po swoich oczach, że nie wiemy, co robić za bardzo.
I ogólnie byliście dwoma chłopakami jedynymi w tej galerii, tak mi się wydaje. Idziemy? Także ja byłam zakochana, naprawdę te projekty były przepiękne, <laughs> ale czy to dla chłopaków? No jak ktoś lubi modę, to tak, ale jeśli wiecie.
Chłopacy się tam łączą, łączą się chłopacy w bólu.
Łączą się w bólu, no.
<laughs>
Ogólnie ten chłopak tak nas rozbawił wtedy, bo ja zobaczyłam kątem oka, że Wojtek się do kogoś tak kiwa do kogoś. I ja tak patrzę, do kogo on tak kiwa, a on z tym chłopakiem sobie kiwają, że się łączą w bólu.
A to było coś takiego.
Teraz idziemy na jedzonko, spróbujemy się dostać do takiej fajnej restauracji, ale wcześniej jak szliśmy, to była tam ogromna kolejka, także jeśli nie będzie kolejki, to może zjemy coś dobrego. Tak! Jej! Jej!
Są miejsca.
Okej.
Thank you.
Udało nam się dotrzeć do tej knajpy, o której wam mówiłam. I jak czekaliśmy na jedzenie, to przyszła tu jakaś aktorka z Gry o Tron. Więc uwierzcie mi, że ludzie tu naprawdę są przeróżni. Przyszło nam już nasze jedzonko. Uuu. Hi. Hi. Tutaj jest gdzieś. Tutaj gdzieś. O, tutaj gdzieś jest ta dziewczyna z Gry o Tron. Weszliśmy już w tej restauracji i słuchajcie, idziemy sobie taką ulicą, gdzie są same takie mega, mega luksusowe sklepy. I przy Dolce Gabbana jest pełno paparazzi i ktoś teraz wychodzi, a my nawet nie wiemy kto w sumie. Naprawdę, tu się mega dużo dzieje.
A mnie to nie obchodzi kompletnie.
No, Wojtka akurat to nie obchodzi, ale ja czekam po prostu i patrzę, kto to może być. Bo może jest to ktoś znany. A Wojtek już marudzi, bo chciałby jechać dalej, a ja chcę zobaczyć, kto to tam taki jest. No nie wiem, przed chwilą komuś robili zdjęcia, ale ja nie widzę, kto to jest. Pokażę wam. Te wszystkie osoby to są paparazzi. I tutaj ktoś stoi.
21 degrees and sunny, just the way
Patrzcie, typ tutaj na takim wózku ślimaki sprzedawał.
더 바랄 것도 없어. 지금 이대로면 좋아. 따스한 햇볕을 가득 담은 Seine River. The
Ostatnią atrakcją, jaką mamy w Paryżu, to jest nocny rejs po Sekwanie. Także jesteśmy już na statku. Mamy też winko i czekamy, aż ruszy statek. Wojanty!
Slowly sing along that I love you. 어, 그대여 나와 이 거리를 걸어요. 난 그저 잔디 밭에 누워 있어도 좋아요.
Właśnie wyszliśmy z naszego stateczku i <laughs> ja oceniam na 10 na 10. Fajnie było w sumie.
Great success.
Twoja ocena.
25. Na 25. Dobre oświetlenie nawet tutaj.
No, fajne. <laughs> Dobra, kochani, robimy szybki room tour. Tu mamy drzwi wejściowe. Tu mamy naszego Tojtka, szykującego się już na lotnisko. Tu nasze łóżko i słuchajcie, z balkonu mamy przepiękny widok. Po pierwsze na jakieś boisko i tutaj cały pobyt grali jacyś chłopacy w nogę, także mega fajnie. I po prawej mamy wieżę Eiffla. Łazienka też jest bardzo ładna, taka przestronna. The end.
Messi.
Wracamy obładowani do domu.
Bonjour.
Oui, oui.